Dzień dobry. Witamy Państwa w kolejnym odcinku Studia Europa, programie realizowanym wspólnie przez redakcję Deutsche Welle Interii. Dziś nagrywamy w Krakowie w studio Interii, a z naszymi gośćmi porozmawiamy o sankcjach na Rosję i dostawach broni do Ukrainy. Program prowadzą Jowita Kiwnik-Pargana, Deutsche Welle.
I Agnieszka Waś-Turecka, Interia. A z nami w studiu są europoseł Prawa i Sprawiedliwości Kosma Złotowski oraz europoseł niemieckich Zielonych Michael Bloss. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pozdrawiam z Brukseli.
Panowie, od pierwszego kwietnia rosyjski gaz nie płynie już do Litwy, Łotwy i Estonii. Panie pośle Złotowski, kiedy takie przepisy w Polsce?
Polska jest gotowa do przerwania dostaw z Rosji w każdej chwili. Już dzisiaj jesteśmy do tego gotowi. Gazociąg Baltic Pipe jest już gotowy, więc to już na, w ciągu godzin.
To panie pośle, w takim razie na co czekamy? Czemu jeszcze tego nie zrobiliśmy?
Ja nie wiem, czy nie zrobiliśmy, jesteśmy w trakcie z całą pewnością.
Ale w trakcie odcinania, odcinania się od rosyjskiego gazu i od rosyjskiej ropy?
Tak, w trakcie od rosyjskiego gazu to już z całą pewnością w ciągu kilku dni, natomiast no, z rosyjską ropą jest gorzej, ale e, też e, istnieje bardzo krótki horyzont czasowy, kiedy przestaniemy e, sprowadzać ropę e, z Rosji. A dzisiaj się okazuje, że i Niemcy też e, widzą ten horyzont e, bardzo blisko.
No właśnie, panie pośle Bloss, Niemcy zadeklarowały, że do końca roku odetną się od rosyjskiej ropy. Czy podobne decyzje do, zapadną co do gazu?
Zunächst einmal ist
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że dzisiaj mamy dobry dzień dla przyjaźni polsko-niemieckiej, ponieważ dzisiaj pan Habeck, nasz minister do spraw gospodarki i energetyki, odbył wizytę w Warszawie i uzgodniono, że w najbliższym czasie, w kolejnym tygodniu również do Niemiec będzie trafiać ropa przez Polskę i to będzie kwestia kolejnych dni i zrezygnujemy z ropy z Rosji.
die Wirtschaftsminister Robert Habeck Warschau und dort der nächsten Zeit Woche über Polen auch Deutschland Öl beliefert wird und nicht nur bis Ende des Jahres, der nächsten Tage aus Öl aussteigen. Sehr gute Nachricht, denn
I to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ w tym momencie Putin zarabia więcej na sprzedaży ropy niż na sprzedaży gazu, dlatego to właśnie dobrze się składa, że w kolejnym tygodniu już przestaniemy kupować ropę od Rosji.
Geld Öl ein Gas. Und innerhalb der nächsten Wochen Öl aussteigen. Beim Gas
Jeżeli chodzi o gaz, to niestety będzie trwało dłużej,
Ich muss sagen, Ähm, ich weiß nicht, wie äh, der polnische Kollege hinbekommen möchte für Ich kann da, glaube ich, nicht sagen, wann wir machen das.
Niestety muszę szczerze powiedzieć, że nie jestem w tym momencie w stanie dokładnie określić, kiedy będziemy mogli zrezygnować z tego surowca.
Wenn wir es machen würden, dann wäre es schon längst geschehen.
I jeżeli byłoby to możliwe, to już dawno by się to stało.
In Deutschland ist es so, dass wir sagen kann, wir schaffen es erst innerhalb äh, bis übernächstes Jahr.
W Niemczech możemy powiedzieć w tym momencie, że uda nam się to prawdopodobnie dopiero w przyszłym roku.
Ähm, das ist viel zu kurz, aber ähm, es ist eben auch sehr viele wichtige
To oczywiście no, nie jest w pełni satysfakcjonujące, ale mamy bardzo ważne gałęzie przemysłu, które są uzależnione od tego gazu i nie chcemy tutaj osłabiać naszej sytuacji, żeby w ten sposób osłabiać Putina.
und wenn wir uns selber schwächer machen, dass wir Putin schwächen, dann ist es
No nie chcemy, żeby osłabianie Putina osłabiało nas samych.
Panie pośle Złotowski, Unia przygotowuje się do kolejnego, szóstego pakietu już sankcji. Co w tych sankcjach powinno się znaleźć?
W tych sankcjach powinno się znaleźć zerwanie współpracy z Rosją na każdym możliwym etapie, zwłaszcza współpracy gospodarczej. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz no to są oczywiście sankcje osobiste wobec tych, którzy w Rosji mają coś do powiedzenia. Oczywiście te sankcje niektórych dotykają, zwłaszcza tych, którzy miewają majątki pozostawione poza Rosją, a niektórych zupełnie nie dotykają, zwłaszcza tych, którzy z Rosji nie wyściubiają nosa, tacy też są oczywiście. Ale te sankcje również powinny, powinny być nałożone.
Panie pośle Bloss, a pana zdaniem co w takich sankcjach się powinno znaleźć tak, żeby y, przyspieszyć zakończenie wojny?
Also bisher haben wir Sanktionen beschlossen, aber wir müssen die russische Wirtschaft ins Herz treffen.
Dotychczas sankcje wprowadzano, natomiast musimy przede wszystkim porządnie uderzyć w rosyjską gospodarkę, w serce tej rosyjskiej gospodarki, a to jest przede wszystkim gaz i to jest ropa.
Das Herz der russischen Wirtschaft, das ist Öl und das ist Über Öl haben wir gerade gesprochen.
O ropie już mówiliśmy i nie chodzi tylko o to, żeby powiedzieć, że nie będziemy kupować ropy już z Rosji, tylko musi być pełna jasność co do tego, że tankowce europejskie nie mogą już przybijać do portów rosyjskich i ładować ten, ten surowiec.
Da geht es dann nicht nur darum zu sagen, wir kaufen kein Öl aus Russland mehr, sondern es muss klar sein, keine europäischen Tanker dürfen mehr in Russland anlegen und dort Öl. Und es muss klar sein, Tanker, die in Russland, die russisches Öl weiterhin aufnehmen, die werden nicht mehr die Europäische Union anlaufen.
I jeżeli jakieś tankowce tankują ropę w Rosji, już nie mogą być przyjmowane w portach europejskich.
Es geht also nicht nur darum, das Öl es geht auch insgesamt darum, Russland die Möglichkeit zu verwehren, sein Öl anderweitig zu verkaufen.
Także nie chodzi tylko o to, żeby nie kupować tej ropy, tylko też, żeby uniemożliwić Rosji handel ropą, żeby też w innych kierunkach nie mogli Rosjanie tej ropy sprzedawać.
Panowie, kolejny pakiet sankcji miał być przedstawiony jeszcze w tym tygodniu. Już dzisiaj wiadomo, że prawdopodobnie najwcześniej e, będzie on gotowy w przyszłym tygodniu. Na co Unia Europejska czeka? Panie pośle Złotowski.
No to nie jest tak, że Unia Europejska na coś czeka, tylko że co i rusz odkrywamy nowe pola, na których te sankcje mogą być zastosowane. I chodzi o sprecyzowanie jak największej ilości tych pól po to, żeby, co tu dużo mówić, tak jak powiedział pan poseł Bloss, żeby jak najbardziej utrudnić życie rosyjskiej gospodarce. Z jednej strony rosyjskiemu przemysłowi, ale z drugiej strony także rosyjskim usługom, czy to bankowym, czy to turystycznym, wszelkiego rodzaju.
Ale skoro wiemy już, jakie sankcje powinny być wprowadzone, żeby Rosji życie utrudnić i uderzyć jak najbardziej w rosyjską gospodarkę i w rosyjskie władze i w rosyjskich oligarchów, to dlaczego czekamy z tygodnia na tydzień? Dla Ukrainy każdy dzień zwłoki się liczy.
To prawda, ale ja bym tego nie nazywał zwłoką. No to jest po prostu przegląd wszystkich dziedzin życia, naszego wspólnego dotąd życia z Rosją gospodarczego. Tych dziedzin jest bardzo wiele i to zawsze trwa. Zresztą, jeżeli nawet sankcje się wprowadzi, to to nie działa tak jak bomba, która wybucha i w jednej sekundzie zmienia rzeczywistość, tylko to oddziałuje przez długi czas.
Panie pośle Bloss, poseł Złotowski zwraca tutaj uwagę na doprecyzowanie tych sankcji, które można na Rosję nałożyć. Czy to jest tylko to opóźnienie unijnych sankcji wynika tylko z tego, czy to jednak jest kwestia tego, że w Unii docierają się interesy konkretnych krajów i tutaj mówi się o tym, że Europa Zachodnia ma inne, między innymi Niemcy, ma inne postrzeganie tego, jak daleko sankcje powinny sięgać niż Europa Wschodnia?
Ähm, sicherlich haben wir ähm, unterschiedliche Interessen, nicht nur von Staaten, sondern auch innerhalb äh, von Staaten unterschiedliche politische Strömungen.
Z pewnością mamy różne interesy nie tylko jako oddzielne państwa, ale także wewnątrz państw ścierają się interesy przeróżnych nurtów politycznych.
Ähm, für mich ist aber eines ganz klar: Ziel muss es immer sein, dass wir die russische Ökonomie eben härter treffen, als dass sie selbst trifft.
Dla mnie jedna rzecz jest bardzo jasna. Celem zawsze powinno być to, żebyśmy mocniej uderzyli w gospodarkę rosyjską niż uderzymy we własną.
Und beim Öl, da können wir das jetzt umsetzen. Das wird Russland hart treffen und auch wenn es bedeutet, dass in Europa, in Polen, in Deutschland die Energiepreise ansteigen werden, können wir es verkraften.
W ropie jesteśmy w stanie to osiągnąć. Jesteśmy w stanie zranić Rosję, nawet jeżeli to będzie znaczyło, że w Europie, w Polsce, w Niemczech ceny energii wzrosną, to będziemy w stanie sobie z tym poradzić.
Deswegen sollten wir es tun. Beim Gas ist es eben so, dass wenn das Gas nicht mehr fließt, dann ist es schwierig, nicht nur für Deutschland äh, weiterhin zu heizen, weil es dann keine Heizung mehr gibt, sondern auch ganz zentrale für Chemieindustrie, Düngerindustrie weiterhin zu betreiben.
Dlatego powinniśmy to zrobić. Jeżeli chodzi o gaz natomiast, to kiedy gaz przestanie płynąć, to będzie to trudne nie tylko dla Niemiec, by zapewnić ogrzewanie, nie będzie ogrzewania, ale Będzie to bardzo trudne również dla centralnych branż gospodarczych, branży chemicznej, producentów nawozów i to będzie duże ryzyko.
Man riskiert dort ähm, einen systemischen Schock der Wirtschaft.
Będziemy ryzykować, że wystąpi systemowy szok w całej gospodarce.
Und ähm, das sollten wir nicht tun, weil wir müssen stark gegenüber Russland sein.
Dlatego uważam, że nie powinniśmy tego zrobić, bo wobec Rosji w tej konfrontacji musimy być silni.
Ähm, von daher bin ich total beeindruckt von dem, was manche osteuropäischen Staaten ankündigen, ähm, kein Gas mehr zu kaufen.
Dlatego jestem też pod wielkim wrażeniem tego, co robią niektóre, co zapowiadają niektóre państwa Europy Wschodniej, kiedy deklarują, że nie będą już kupowały gazu.
Ähm, allerdings müssen wir eben immer schauen, dass wir selbst nicht so hart getroffen werden wie die anderen.
Uważam, że powinniśmy jednak dbać o to, byśmy sami nie ucierpieli tak mocno jak strona przeciwna.
Ale czy to nie jest takie trochę pobłażanie Rosji w tym wypadku? Jeżeli zaczynamy mówić, że tutaj obetniemy, bo w to w nas nie uderzy, ale tych sankcji już nie wprowadzajmy, ponieważ one uderzą w nas, no to w tym momencie może nigdy nie dojdziemy do konsensusu co do tego, które sankcje będą tak naprawdę skuteczne.
Do konsensusu to pewnie nigdy oczywiście nie dojdziemy, dlatego że tak jak mówił pan poseł Bloss, krzyżują się tutaj najróżniejsze interesy i gospodarcze, i polityczne w różnych krajach. No tak jak w Niemczech, w łonie koalicji rządowej trwa przecież dyskusja między Zielonymi, którzy są zwolennikami ostrych, bardzo daleko idących sankcji, i między kanclerzem i główną partią koalicyjną S P D, którzy woleliby, żeby sankcje nie były ani natychmiastowe, ani tak drastyczne, jak dzisiaj choćby zapowiedział to pan minister Habeck w Warszawie. Więc oczywiście z tego zdajemy sobie sprawę, no ale jest jeszcze druga rzecz, którą możemy pomóc Ukrainie, bo to nie chodzi tylko o same sankcje, no ale przede wszystkim tam jest wojna, wojna, normalna, pełnowymiarowa wojna. A więc musimy również robić wszystko, aby wysyłać Ukrainie uzbrojenie i to robimy. Ba, mało tego, długo wahające się Niemcy dzisiaj też zdecydowały o tym, żeby wysłać na Ukrainę broń pancerną. I to bardzo, bardzo dobra decyzja, witamy ją z pełnym uznaniem.
No właśnie, panie pośle Bloss. Dzisiaj Niemcy zdecydowały o tym, że przekażą czołgi Gepard Ukrainie, natomiast jeszcze niedawno kanclerz Scholz wykluczał przeka- możliwość przekazywania ciężkiej broni Ukrainie. Skąd zmiana tej decyzji?
Also ausgeschlossen hat der Herr Bundeskanzler nie die Sachen, sondern er hat sie einfach nicht auf den Tisch gelegt.
Kanclerz Scholz nigdy nie wykluczał takiej możliwości, ale rzeczywiście nie rozważał jako pierwszego wyboru.
Ähm, ich glaube, es ist sehr gut, dass wir jetzt auch schwere Waffen in die Ukraine liefern. Ähm, es gibt natürlich Bedenken, die sind auch legitim.
Uważamy, że to bardzo dobrze, że będziemy teraz dostarczać ciężkie uzbrojenie na Ukrainę i Tak, pytanie brzmiało, które było zawsze kluczowe, czy staniemy się stroną tej wojny, czy nie.
Wird man selber Kriegspartei oder nicht? Das war zum Ja auch der Grund, warum Polen nicht selbst äh, die Düsenjets, die MiGs ähm, der Ukraine liefern wollte, sondern es über Ramstein tun wollte, genauso ohne diese Abwägung.
I to było też ważne, myślę, dla Polski, kiedy Polska podjęła decyzję, że nie będzie chciała swoich myśliwców wysłać bezpośrednio na Ukrainę, tylko zadeklarowała taką gotowość poprzez bazę w Ramstein.
Ähm, und von daher waren solche Abwägungen auch in Deutschland gemacht worden. Ich will hier jetzt auch nicht ähm, über die Maße entschuldigen.
I
Ich glaube, wir hätten schneller sein können und wir müssen auch schneller sein, äh, denn jetzt beginnt eine weitere Phase des Krieges, wo es auf schweres Gerät ankommt.
tutaj mówiąc to, nie chcę jakby usprawiedliwiać tego, co się działo w Niemczech, bo ja też uważam, że powinniśmy byli działać szybciej, ale teraz zaczyna się kolejna faza wojny, w której to ciężkie uzbrojenie będzie konieczne, dlatego musimy Ukrainę jeszcze bardziej wspierać, bo od tego zależy też nasze bezpieczeństwo w Unii Europejskiej.
Und da müssen wir die Ukraine unterstützen, weil wir wissen, in der Ukraine, da wird auch unsere Sicherheit in der Europäischen
Ukraina broni teraz naszego bezpieczeństwa.
Panie pośle, tylko o tym, że zaczyna się kolejna faza wojny, było wiadomo już kilka dni temu, a mimo to kilka dni temu kanclerz Scholz wykluczał przekazanie ciężkiej broni na Ukrainę. Co się zmieniło? Bo czy tutaj chodzi o faktycznie pomoc militarną dla Ukrainy, czy kanclerz wystraszył się konfliktu w koalicji? Bo tak jak tutaj panowie wspominali, Zieloni są za tym, by przekazywać ciężką broń Ukrainie, natomiast S P D, do których należy kanclerz Scholz, za takim przekazywaniem nie są.
Also ich glaube nicht, dass er Angst hat äh, vor den, äh, den Regierungskoalitionen.
Ja nie sądzę, że on się wystraszył
Es ist aber auch sehr klar und artikuliert von Seiten der Liberalen, von Seiten der Grünen, äh, dass wir dafür sind, stärker ähm, auch schwere Waffen zu liefern.
konfliktu w koalicji rządowej i też były bardzo jasne komunikaty ze strony liberałów, ze strony Zielonych, że my faktycznie popieramy wysyłanie ciężkiej broni na Ukrainę.
Ähm, der Bundeskanzler ist jetzt auch genau zu dieser, ähm, zu diesem Schluss gekommen und das ist erstmal positiv.
I w końcu również pan kanclerz doszedł do takiego wniosku.
Wie gesagt, ich bin ja nicht der Bundeskanzler und ich weiß auch nicht, vorgeht.
Uważamy, że jest to pozytywne. Ja sam oczywiście nie siedzę w głowie kanclerza, więc nie wiem, co działo się w jego myślach, ale ja sobie to tak wyjaśniam, że on
Ähm, ich kann es mir aber so erklären, dass diese Abwägung führt dazu, dass man möglicherweise selbst
po prostu rozważał, co, jakie działania z naszej strony doprowadzą do tego, że zaczniemy być traktowani jako strona w tej wojnie, a teraz doszedł, my doszliśmy do takiego wniosku, że dostarczanie czołgów Gepard nie doprowadzi do takiej sytuacji i dlatego podjęliśmy decyzję o dostarczaniu tych czołgów.
ähm, nicht diese Abwägung wird Lieferung langsam nicht wird.
Popieram tę decyzję, uważam, że powinniśmy kontynuować tą drogą.
Panie pośle Złotowski, jak pan ocenia tę zmianę stanowiska Niemiec?
Bardzo dobrze, no to właśnie o to chodziło. E, oczywiście mogło być wcześniej, no ale lepiej późno niż wcale. To jest po pierwsze. Po drugie, to prawda, że my w Europie, kraje NATO mają taką rozterkę, no, że jakiś nasz ruch może spowodować, e, może spowodować to, że zostaniemy przez Rosję zaatakowani i wtedy ten konflikt przekształci się w trzecią wojnę światową. Ale przecież już po pierwszym pakiecie sankcyjnym Prezydent rosyjski Putin powiedział jasno, że te sankcje on uważa za po pierwsze nielegalne i po drugie wymierzone w Rosję i w związku z tym są one wypowiedzeniem wojny. To powiedział Włodzimierz Putin. Skoro to powiedział, to znaczy, że to on będzie teraz wybierał, co jest casus belli, więc czy my wyślemy im więcej czołgów, czy my wyślemy im mniej czołgów, nie ma już znaczenia. Znaczenie będzie miała tutaj decyzja, decyzja samego Putina. W związku z tym należy wysyłać jak najwięcej broni po to, żeby Ukraińcy zwyciężyli, a Rosja była coraz słabsza.
I tym apelem, I tym apelem, panowie, zakończmy rozmowę. Bardzo dziękujemy. Naszymi gośćmi byli europoseł Prawa i Sprawiedliwości Kosma Złotowski oraz europoseł niemieckich Zielonych Michael Bloss. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy państwu.
Dziękujemy panom.
Dziękuję. Kłaniam się.